Skończył się program, spotkałeś swoich bliskich. Jak przebiegał ten moment spotkania z najbliższymi osobami?
No dla mnie mega fajne uczucie, mega, mega fajne doznanie, bo no mam taką ekipę, mam takich znajomych, taką rodzinę, którzy zawsze mnie wspierają, cokolwiek by się nie działo. A też nie jestem idealnym człowiekiem, popełniam błędy, więc mogliby mieć do mnie jakieś ale zawsze.
Team miałeś super, grupa wsparcia ogromna, cała chyba loża team Jakubowski skandowała, więc super, gratulacje.
No, więc ja jestem dumny z nich, oni poniekąd pewnie są dumni ze mnie, więc no to jest taka umowa barterowa, można powiedzieć, że robimy coś wzajemnie dla siebie, bo mnie nie ma bez nich, ich nie ma beze mnie, więc tak sobie działamy w ten sposób. A wyjście, no szok, szok. Ludzie, obiektywy, telewizor w ogóle, telefon zobaczyć, różne inne rzeczy, móc pójść, wykąpać się bez kamery nad prysznicem, to są takie proste rzeczy, ale które jednak po 3 miesiącach, jak się cały czas przebywa w tym domu Wielkiego Brata i ciągle jest się pod nadzorem kamery, to jednak brakuje tej takiej swobodności.
Brak mikroportu, tak?
I cały czas chodzę, dzisiaj się wykąpałem, na przykład wykąpałem się, wyszedłem spod prysznica i już się klepię, czy mam mikroport, czy nie mam. Już nie chciałem mówić nic do Angeli, bo bałem się, że znowu Wielki Brat powie: Igor, gdzie masz swój mikroport? <laughs>
Czy właśnie, czy kąpaliście się razem?
Nie. Ty też jest... Nie.
Nie?
No nie! Jezus Maria, no to jest...